Cześć, tu Kamila. Tak, to znowu ja, tym razem przychodzę do Was z tutorialem na prostą quillingową gałązkę. Wygląda ona w ten sposób. Jak widać, nie jest ona skomplikowana, po prostu potrzebuje trochę więcej elementów skręconych, paseczków, które potem posklejamy i złożymy z tego gałązkę. Wcześniej pokazywałam Wam tutorial, jak wykonać gałązkę poprzez skręcenie jednego paska papieru. Tutaj będziemy musieli skręcić dwa paseczki, żeby nam powstał jeden listek. No i tak jak na początku przedstawię Wam, co będzie mi potrzebne. Do wykonania takiej gałązki potrzebne będą mi oczywiście paski papieru. O szerokości ja dziś wybrałam 3 mm, długości, jeśli dobrze pamiętam, to 42 cm. Oczywiście klej, pęseta, nożyczki i igła do quillingu. Ja dzisiaj mam taką. O. Jest to mój nowy nabytek. Kupiłam tą igłę na AliExpress i naprawdę jest bardzo, ale to bardzo cienka. Tak jak moja wcześniejsza igła, którą stosowałam, a która jest produkcji japońskiej. Ta naprawdę jest wykonana super, nawet mi się lepiej trzyma niż ta japońska, a są tak samo cienkie. No dobrze, to jak już Wam przedstawiłam, co mi będzie potrzebne, o tu już widzicie, że dwa listki wykonałam, także zabierzmy się do wykonania ostatniego listka. I tak, w tym celu potrzebne nam będą dwa paseczki papieru na sam początek. To jest tak naprawdę przecięty ten jeden pasek papieru. I teraz musimy go zwinąć. Po prostu zwijamy. Zaraz momencik. Muszę jedno. I tak. Zwijamy nasz paseczek. Tak jak zazwyczaj to robimy przy wszystkim. Czyli po prostu na igle. Nie za ciasno, ale też nie lekko, żeby nam ładnie zwoje wyszły. Teraz rozwijamy je w palcach, bądź też w szablonie kołowym, jeśli ktoś nie jest jeszcze wprawiony. Rozwijamy w ten sposób i oczywiście tą końcówkę Podklejamy klejem. O. Ja to już mam. Kleimy. Troszkę nawet mi się za dużo tego kleju tutaj nałożyło, ale nie szkodzi. I teraz ważna rzecz, że jak będziemy formować paseczek papieru, to robimy jakby z niego listek, ale ta dolna część powinna być prosta, a ta u góry wypukła. W ten sposób. O. Widzicie? On pokażę z tej strony. Tu jest prosto, a tu wypukło. I teraz potrzebujemy jeszcze jeden taki element, czyli znowu zwijamy. Teraz rozwijamy w swoich palcach. O właśnie. Na samym końcu dajemy klej. I znowu formujemy nasz zwinięty pasek papieru. Tak jak pierwszy. I teraz, <clears throat> przepraszam, nakładamy klej na tą część. O. I przyklejam do tego naszą pierwszą połówkę listka. W ten sposób. Chwilkę trzeba przytrzymać. Formujemy jeszcze nasz listek. I teraz potrzebujemy jeszcze kawałka paska papieru. Ja już sobie tutaj urwę. I co robimy? Ja na przykład robię <clears throat> to tak, że nakładam klej.
na tą część listka, która będzie na dole. I przyklejam nasz paseczek. Otaczam tym paskiem nasze dwa elementy, na które składa się listek. Wtedy mam pewność, że te elementy będą się trzymały, a dodatkowo obklejając je, nabierze ten listek takiego kształtu, jakby składał się tylko z jednej części, a nie z dwóch pasków papieru. No i to końcówkę zaklejamy. O właśnie. O, taki mały element i mi wypadł z ręki. No tak, listek gotowy. To teraz wystarczy złożyć naszą gałązkę. Wcześniej wykonałam już listki, o których Wam mówiłam. I teraz potrzebujemy kawałka paska papieru. Najlepiej, żeby był równo obcięty u góry. Bo zawsze jak się źle sklei, to widać na przykład przestrzeń między listkiem a łodygą tego listka. I teraz nakładamy klej i przyklejamy. Tu możemy sobie wspomóc się pęsetą, jak ktoś obawia się, że swoimi palcami nie da rady. Ja to już robię ręką. No i przyklejam kolejny listek trochę niżej. O właśnie. Dociskam delikatnie. I teraz znowu nakładam klej. I z drugiej strony przyklejam. Teraz chwilkę musimy odczekać, aż klej zwiąże, żeby nam powstały takie gałązki.
W zależności jakiego kleju będziemy używać, to wiadomo, że nasza gałązka może później się skleić albo trochę szybciej. Ja zazwyczaj do takich elementów już używam kleju magicznego. Chyba on mnie nigdy nie zawiódł. <clears throat> Ja go sobie przelewam, bo mnie denerwuje bardzo tubka kleju magicznego, tego czerwonego, ale przelewam go sobie do takiego pojemniczka i wtedy z niego wygodnie korzystam. O, nasza gałązka została sklejona i wygląda tak. Jeśli podobał Wam się tutorial, to liczę na jakieś pozytywne komentarze, żeby zachęcić mnie do kolejnych filmików. Jak widzicie, wykonanie takiej gałązki nie jest trudne. No oczywiście trochę czasu potrzeba, jak na wszystko, ale jak widzicie, można taką później gałązkę jak najbardziej wykorzystać do różnego rodzaju kompozycji z kwiatami. Dziękuję Wam dziś za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia. Pa!